W ramach Rodzinnego Dnia Dziecka zarówno najmłodsi, jak i najstarsi mieszkańcy Krzycka mogli wspólnie spędzić czas. W ramach warsztatów artystycznych i kulturalnych mogli zaprezentować własne umiejętności i talenty.
Moc atrakcji dla dzieciaków, konkursy plastyczne, projekty, będziemy wspólnie malować mandale, będzie dużo zabaw i gier dla dzieciaków, będą dmuchańce, słodkie przekąski, pizza neapolitańska.
Oprócz tego jest nasz słodki kącik KGW, w którym możecie się także spróbować dżemów, naszych autorskich dżemów, które zostały nagrodzone drugą nagrodą w wojewódzkim konkursie Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa Spiżarnia Smaków. Można także zobaczyć, przymierzyć się do naszej starej straży pożarnej, która sobie tutaj stoi z boczku.
Wzięłam udział w szkoleniach Fundacji Sztuka. Uczyliśmy się przede wszystkim realizacji różnych projektów. Naszą inicjatywą było zorganizowanie pikniku dla dzieci, dla rodzin, takiej ogólnej integracji wszystkich mieszkańców, nie tylko naszej miejscowości Krzycka Małego, ale także okolicznych miejscowości.
Sylwia oraz dziewczyny z KGW swoją inicjatywę zaplanowały w ten sposób, aby kultywować lokalną tradycję oraz wspierać więzi społeczności lokalnej, na rzecz której działają. W takich małych miejscowościach jak Krzycko ważne jest to, aby organizować wydarzenia, które będą integrować, w których udział będą mogły wziąć wszystkie grupy społeczne i to przede wszystkim przyświecało dziewczynom.
Będziemy wspólnie tworzyć kapsułę czasu. Dzieci dołożą do kapsuły swoje obrazki, które będą malować w trakcie pikniku. Mamy nadzieję, że mieszkańcy przyniosą jakieś dokumenty, zdjęcia stare.
No i na wszystkie dzieciaki około godziny 17, 18 czeka atrakcja specjalna, o której jeszcze nic nie wiedzą, czyli nasi znajomi na motorotniach będą zrzucali z nieba cukierki.
Ale to, o co przede wszystkim chodziło w projekcie dziewczyn, to to, aby budować silną lokalną społeczność. To, co najważniejsze, to więzi kulturowe i więzi międzypokoleniowe.